Like a Hellcat.
Cześć siemanko, jestem TiTi, witajcie na moim kanale, a dzisiaj przygotowałem dla Was materiał o czterech wielkich zwycięzcach. Oczywiście mowa tutaj o Cromwelle, Cromwellu Berlinie, I S U sto dwadzieścia dwa S, I S ie dwa tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć oraz Rudy. Okej, tu piszę pięciu, ale ja mam tylko czterech, tak? Jak może pamiętacie, kiedyś mm, również był taki zestaw, tylko że w skrzynkach. Ja je kupiłem, tak wiem, <laughs> kupiłem skrzynki. No i polosowało mi czterech, o który, e, cztery czołgi, o których dzisiaj nagram Wam materiał. Ale może najpierw przejdźmy sobie do tego, czy opłaca brać się te, którykolwiek z tych trzech zestawów. Samą kromkę, okej, na turnieje, jeśli ktoś gra szóstkami, czy ja wiem, za trzy tysiące złota to jest całkiem niezła oferta, no jeśli możecie, bierzcie. E, trzej wielcy zwycięzcy. Tego zestawu się nie opłaca brać. Lepszy jest już ten za piętnaście tysięcy złota, ponieważ macie tu pięć czołgi, awatar oraz mm, wyposażenie, no więc jeszcze dziesięć atestów na pięć razy wolnego doświadczenia dla każdego pojazdu, więc no po prostu za piętnaście tysięcy złota tyle mm, no rzeczy po prostu się opłaca, tak? No ale dobra, koniec gadania, lecimy z pierwszym czołgiem. Zagramy sobie mm, po jednej bitewce na każdym pojeździe. No, mapa kanał, losowanie bardzo przyjemne, aż dziwne. No dobra. Okej, jesteśmy w bazie północnej. Teraz może mm, pogadamy troszeczkę o zarabianiu tych pojazdów. Yy, Kromka, okej, całkiem ciekawie zarabia, ale reszta pojazdów, jeśli chcecie naprawdę, naprawdę zarabiać, yy, to od razu wam mówię, że się, że się po prostu nie opłaca. Okej. Super. O, jeszcze lepiej. Dobra. Wracając, no, jeśli chcecie czołgi pod zarabianie, no, po prostu mówię wam, że się nie opłaca. No, nie są jakimiś świetnymi zarabiaczkami. Lepszy jest Super Pershing albo Lew, jeśli chcecie, tak? O matko. No dobra, drużyna trafiła się idealna pod, no, fragowanie i robienie uszkodzeń. Przynajmniej tyle dobrego. Dobra, no medów tutaj na razie nie ma. Hmm. Tak mi się wydawało, że one pojadą raczej na, na prawo z naszej perspektywy. Jest K W dwa.
O jasne, rykoszet. Nie powinien mnie zobaczyć. Okej. Ja sobie mogę do niego bezkarnie strzelać oczywiście. Zdążę jeszcze raz? Zdążę, powinienem przynajmniej. O, kolega na gąseczce postawiony. Jeśli chodzi o działo tego pojazdu, no sami widzicie, to cztery przecinek dziewięć sekundy strzelamy po sto sześćdziesiąt. No okej, no niektóre czołgi mają lepsze jeszcze działa, na przykład Schmalturm, ym, tak, ale no działo jest po prostu przyjemne, z, y, jego celność w ruchu nawet, no po prostu jest to bardzo ciekawa maszynka na swoim poziomie, tak? No dobra. Leopard sobie zaraz, y, no, zginie. Mm, cicho coś. Nie podoba mi się to. O, widzę, że leopardy to jakieś kampery. No, co zrobić? Jest delikwent w leopardzie. O, no mówiłem. Ty, no, no. Drużyna kamperów, jedna i druga. No kurde, nieźle, naprawdę. Dobra, widzę, że kolega średnio ogarnia. Mm. Okej, on raczej nie zdąży. No, znaczy przodować zdąży, ale we mnie to chyba nie chce mu się strzelać. Okej, no to jest bitewka wygrana. Dobra, co jest tutaj? Mm, mogę też zdradzić, że ten czołg jest bardzo fajnym pojazdem do spotowania i na turnieje właśnie, na, na turnieje na, na tym poziomie, no nadaje się świetnie. To od razu wam mogę powiedzieć, że ten czołg nadaje się świetnie. Gdzie to poleciało? Halo? Jasne. Dobra, no ta miejscówka jest kiepska, to od razu można sobie powiedzieć, dlatego trzeba się stąd ruszyć. No dobra. No, fałka tam jedzie. Ej, kolego. Mhm. W takich sytuacjach przydaje się adrenalina, wiem, wiem. Ale no niestety nie mam jej. Dziwię się czemu. No nie, te pociski coś jeszcze mnie podpalił. No nie wierzę. O, kolejny delikwent wyleciał jak wariat. Po leoparda jeszcze się odbił. Kurde, sztuk. No Jezus Maria. Dlaczego taki fokus zawsze muszę wyrwać? Masakra. O, jasne, jeszcze się odbiłem od felki.
Czy celność w ruchu jest dobra? No sami teraz widzieliście. No, no nie wiem, co mam powiedzieć. No, no nie wiem, no po prostu nie wiem. Gdyby to nie weszło. No ale na szczęście się udało to jakoś y, ładnie rozegrać. No że przecież... Okej, sztuk pięć. No jeszcze mnie zabił, no co za delikwent. No dobra, ale widzieliście mm, między innymi jak ten czołg sobie radzi w boju. Okej, no nie było siódemek. Zarobki, no sami widzicie, no nie jest to maszynka pod zarabianie, bardziej taka dla kolekcjonerów. Nawet tego nie będę komentował. Okej. Teraz, a może przejdziemy sobie do Rudego. Co można o tym czołgu powiedzieć? Mm, T trzy cztery osiem pięć, tylko że na siódmym poziomie jest troszeczkę lepszym działem i pancerzem wieży, no bo wieża od czasu do czasu potrafi dingnąć, tak? Hmm, losowanie no po prostu mnie zadziwia. Okej, pojedziemy sobie na prawo, na medownię. No tak jak mówiłem, to nie są czołgi pod zarobki. Na tym poziomie lepsze już będzie, no na przykład Type sześć dwa, tak? Dobra. Co robi nasz M T dwadzieścia pięć? Ma jechać ze mną, bo chciałbym przepchnąć medy, dopiero później zabrać się za te pojazdy wagi cięższej. No niestety na takich poziomach, no drużynowi nie są zbyt rozgarnięci, jak widzę. Ale no przynajmniej jadą w to samo miejsce, to już coś. Jest Sherman, on nie... O, halo. Teraz możemy opowiedzieć sobie troszeczkę o dziale. Co cztery i dziewięć sekundy, czyli dokładnie przeładowanie jest takie samo, co w Cromwellu Berlinie. Ym, strzelamy po dwieście. A D P M jest naprawdę bardzo fajny, jeśli sobie włączymy adrenalinkę. Sami zresztą widzicie teraz. Okej. Sherman on w ogóle nie wie, co się dzieje. Przepraszam was za lagi. Troszeczkę coś ścina. Trudno. Bywa i tak. Tutaj raczej nic nie ma. Wszystko pojechało tam na lewo. Przynajmniej taką mam nadzieję. Mm, co kapuje bazę? A M X. Celność w ruchu jest ogólnie spoko. Ale nie zawsze, tak? Dobra, jest A T osiem. No tak myślałem, że to on będzie kapował. Celność. <laughs> Jest dobra, no bo oczywiście to jest radziecki med. Ale no sami zresztą widzicie, że nie zawsze jest tak kolorowo. No przecież... No powinienem go przebić, wiem. No nie, dobra. Poddaję się. Tam jest I S dwa, tu jest A M X, Heki, yy, no nie wiem, czy będą wchodzić. Ja bym po prostu strzelał pewniej, za peków. Okej, jest A M X. Kto mnie blokuje?
Tam jest tygrysek. No jasne. Dobra. Musimy chyba zmienić pozycję, bo to nam zbyt kiepsko idzie. Jeszcze od tygrysa wyrwaliśmy. No niedobrze, niedobrze. Nie. Taka wymienia, wymiana ognia jest kiepska i taka sytuacja dla tego pojazdu jest kiepska. Was ten czołg najlepiej się czuje, kiedy flankuje, kiedy ma szansę porobić kogoś D P M. Wtedy ten czołg jest najlepszy. No, co za typek. No, uwziął się na mnie. Mm, okej, jest I S dwa. No przecież to jest... To jest przesada. Dobra, ruszmy się. O, bliskie spotkanie ze ścianą. Ogólnie jest kiepsko. Tak, wiem, widzę to. Jest bardzo kiepsko. O, gąska jak miło. Tygrys. Ja bym sobie uciekł. Ale wątpię, że mi to wyszło. No, wyszło mi. Dobra, okej. Pojedziemy sobie teraz po Cheeto. Chciałem mu choć jeden strzał wpakować. Dostał. Ale chyba takim kosztem, że ja sobie zginę. Nie zabijaj mnie. Dobrze, dziękuję, że mnie nie zabiłeś. Docenię to, zabijając cię. Mhm. Na opuszczenie działa nie ma co grać, to wam mogę od razu powiedzieć. Ponieważ ono nie istnieje. Okej. Ten Cheeto jest robiony. O, super. Trzeba wyciąg teraz robić. No nie jest to ciekawa perspektywa dla tego czołgu. Szczególnie jeśli ma tak mało H P, no bo oczywiście gdyby miał więcej, no to by było łatwiej, tak? No dobra. Może jakoś ich sobie wymanewrujemy. Ci to jedzie tutaj. Nie wiem co z tygrysem, tak? No myślę, że on będzie też chciał mnie w tą stronę ścigać. Ogólnie sytuacja jest na tyle dobra, że mam ich każdego na dwa trzy strzały. Jest tygrys. Niedobrze, niedobrze. To jest raczej zła wiadomość. No niestety nie, nie, nie weszło nam ten pocisk. Możemy go spróbować wyjąć na garnek.
No to już jest po nas. A no nie, no serio, no nie, no nie, no przecież. Ach, dało się to zrobić, tak, wiem. No trudno. Nie będę wycinał, ponieważ no, chcę pokazać, jak, ten, jak te czołgi sprawują się w boju. Teraz przejdziemy sobie do I S U sto dwadzieścia dwa S. Co to jest, jak tym grać? To jest po prostu zwykłe sto pięćdziesiąt dwa, tylko że inaczej się nazywa, troszeczkę inaczej wygląda. Działo jest bardzo podobne, oczywiście to nie jest troll. To jest sto dwadzieścia. A jak to ogólnie wygląda z maskowaniem, z pancerzem? No, pancerz tu prezentuje się według mnie gorzej niż w S U, ponieważ jarzmo jest mniejsze. Dolna płyta jest lepiej przebijalna. No okej, na papierze może być sobie co innego. Mm, no jednak po prostu jak spotka się te czołgi, albo jak będą stały obok siebie, no to po prostu wygląda to inaczej. Polosowało nas, no, na ósemki i szóstki. Ciekawie. O, mam spota. Nawet nie wiem od kogo. Chociaż od dziewięćdziesiątki pewnie. Okej, powolutku sobie wyjedziemy. O, jak miło. No dobra, powiedziałem, że pancerza nie ma, to nie była prawda. Pancerz jest tu tutaj świetny. Odbiliśmy cały magazynek od dziewięćdziesiątki. Ciekawie. E, teraz, no, trzeba się ruszyć po prostu. Na początku można sobie przykampić, ja nie mówię, że nie. Tylko że potem po prostu trzeba się ruszyć, no kiedy, no sami widzicie, że już nie ma po prostu czego strzelać. Mm, ci wychylają. Tu jest fałeczka na strzał. Ja bym jednak chętnie się za lwa zabrał. O, weszło, jak miło. I od panterka teraz. A co z D P M-em? No sami widzicie, że co siedem i trzy dziesiąte sekundy strzelamy po czterysta. Czyli no szóstki i, i właśnie takie czołgi siódmego poziomu możemy bardzo szybko zdjąć. Kurde, no czy to będzie znowu przegrana? O, bardzo ładnie, ten T czterdzieści dziewięć. Aha, no tak, R postanowił zabawić się w kampera. No, bywa i tak. Okej, czy tu coś spotkamy? Tak, jest dziewięćdziesiątka. No super.
Tiger dwa jest tam, T czterdzieści dziewięć postanowiła sobie przyraszować. Oj, tu jest jeszcze protka. No dobra, przynajmniej weszło. Ja ładuję szybciej. No, ale mam gorszą celność. Dobra. Protka nie trafiła, J P G. On serio na mnie? No dobra, nieważne nawet. Trzeba się ruszyć. No tej protce, jeśli polosuję na hita, to będzie ogromnym farciarzem. Hajeczek. Witaj. Dobra, oberwaliśmy od kampiącego tygrysa. Okej, to na szczęście będzie raczej wygrana. Tylko żebyśmy sobie nie zginęli. A, stokowy tygrysek. No dobra, ten strzał nie miał większego sensu. On mnie widzi? Nie mam pojęcia, czy on mnie widzi. Nie, on mnie raczej nie widzi. Dzięki, su kolego. Ach. To działo. Spali się. No, już myślałem. No dobra. Musimy sobie troszeczkę podjechać. Może nie ma kosmicznej ilości uszkodzeń. Ale myślę, że też no, mniej więcej ten tetek, no widzicie, jak się spisuje. Nie jest jakiś super ekstra, nie wiadomo jaki. No ale po prostu jest czołgiem ciekawym. I teraz I S dwa tysiące dziewięćset czterdzieści pięć. Mapa Malinówka, losowanie znowu ciekawe. No, u przeciwnika może mi zagrozić tak naprawdę jedynie I S drugi R L oraz Helsing, bo pancerz tego pojazdu jest naprawdę imponujący na szóstych poziomach. Na papierze nie wiem, jak jest dokładnie, może być troszeczkę gorzej albo lepiej od z drzewkowego I S A oraz drzewkowego I S A drugiego, ale według mnie no tutaj mm, pancerz może sprawować się nawet lepiej. Może być taki sam, ale no takie są po prostu moje odczucia. Ok, wejdziemy sobie na środek, żeby mieć w razie czego przestrzał na medy, które nie będą wyspotowane przez nikogo. Jest Helsing, delikwent sobie pojechał środkiem. No dobra. On się raczej stamtąd nie ruszy, ponieważ tu jest fałka. Okej, my sobie możemy podjechać. Pusto. Przed nami pusto, na plecach pojawia się fałeczka. O, jest i jest drugi. Na szczęście to nie jest premka. To jest ten y, z drzewka chińskiego. Pięknie, bardzo ładne rysowanie.
Okej. Okay. No ja bym chyba sobie po niego pojechał, ponieważ no teoretycznie jest zagrożeniem, tak? Jest to czołg po, poziomu no jednak siódmego. Wiem, że powinienem chyba westrzeć tamtą flankę. Oj, oj. Za dużo was. No sami widzicie, że szóste pojazdy mają naprawdę spore problemy ze mną, albo V K po prostu postanowiła sobie postrzelać do mnie z haeków. Piękny strzał za czterysta osiemdziesiąt pięć. Ładne losowanie. No trzeba się kurde obracać już niestety. Ta, V K postanowiła postrzelać sobie do nas z haeków. A niestety, dobra, no ten Chili, no nie wiem, czy on sobie poradzi. Na plecach jest T cztery osiem pięć. Mm, Kasia Snajperka kropka P L. No i patrzcie, uciekł mi delikwent. Okej, ja sobie teraz dobiję. Proszę bez komentarza. Okej, nie komentujcie tego, bo nie ma sensu. O, przebił mnie. No, gratulacje, no dobra. No, bitwa się okazuje będzie przegrana. No, wyciągu raczej takiego aż nie zrobię. Bez przesady, prawda? Dobra, trzeba się ładnie ustawić. Trzeba sobie zająć jakąś miejscówkę fajną. Najlepiej tutaj na wzniesieniu. Pięknie. Bardzo ładny strzał. Dobra. Kapują bazę. O, jest Helsing, który też strzela do mnie z heków. No dobra, ten strzał wiem, że nie miał najmniejszego sensu, ale taranik i strzał powinien wystarczyć. To właśnie. Nie polosowało mnie. Na plecach V K i R L. Nie wygląda to dobrze. Wygląda to koszmarnie. No okej, oni nie umieją trafiać, strzelać, nie wiem, co ci delikwenci robią. No jeśli tak to będzie wyglądać, to okej, no to jest jakaś tam szansa, żeby to jeszcze ugrać. Naprawdę nie wiem, co oni grają. Daj mi go strzelić. No doprawdy nie wiem, co oni grają, ci delikwenci.
Okej. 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 <laughs> Robię wyciąg. No nie, no polosowało mu uszkodzeń, kurde. No ale cóż. E, bitwy w większości przegrane. Jednak widzicie, jak te czołgi się prezentują. Bardzo ciekawe maszynki, ale jeśli chodzi o mm, zarabianie, no po prostu nie polecam, ponieważ to nie są pojazdy do tego stworzone. No więc to już by było na tyle. Pamiętajcie oczywiście, żeby zostawić suba, dzwoneczek, napisać komentarz. To by było na tyle. Zapraszam Was oczywiście jeszcze na Discorda, mojego i Pazdanowego. Linki są standardowo w opisie. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!